Cześć, dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć kilka słów o zamiennikach kamizelek, czy też zamienniku kamizelek, bądź dodatkowym wyposażeniu wędkarza, gdy idziemy nad wodę i potrzebujemy ze sobą zabrać kilka rzeczy. Takim ciekawym rozwiązaniem pomocnym nad wodą jest na przykład slingpack. Tutaj mamy slingpack, mini slingpack z firmy Orvis, amerykańskiej firmy Orvis. To jest najmniejsza wersja slingpacków Orvisa. Ten akurat jest w kolorystyce fishwear, czyli a, jest tutaj bardzo piękna nadruk a, wstążki potokowe. Bardzo ładnie kolorowo wygląda, nowocześnie. Slingpack, a, możemy go właściwie faktycznie zamiast kamizelki zabrać nad wodę. Ma tutaj kilka takich ciekawych a, udogodnień. Możemy sobie tutaj, bo akurat mini slingpack nie ma w zestawie tippet bara, czyli a, tippet mandera uchwytu na żyłki. W tym najmniejszym slingpacku musimy sobie dokupić taki element, ale nie, nie kosztuje to wiele, można sobie dokupić. A ściągamy jedną taką zawleczkę, która nam blokuje żyłeczki. Nakładamy sobie nasze żyłki. Na tym tippet barze mieści się sześć szpulek. Tu akurat mam pięć, ale widać, że jeszcze szósta spokojnie by weszła. Mniej więcej tak to wygląda. Tu są specjalne gumki na slingpacku, do których mocujemy za pomocą tych małych karabinczyków. Nie jest to takie proste, bo one jeszcze nie było używane nigdy, w sensie ten, ale troszkę siły włożymy i w ten sposób sobie mocujemy żyłeczki. Slingpack jest tak skonstruowany, że opiera nam się na lewym ramieniu, tak byśmy prawą rękę mieli wolną. Możemy sobie go w ten sposób przełożyć na przód, wtedy mamy tutaj łatwy dostęp do wszystkich kieszonek. Kieszonka jest tutaj z przodu a mniejsza, ma jeszcze takie zakładeczki, na przykład, żeby włożyć sobie tutaj spokojnie na przykład przypony koniczne. Tutaj jest miejsce na mniejsze pudełko bądź jakieś inne akcesoria. Większa kieszonka.
Mieści kilka pudełeczek, takie duże pudełko trzy i pół tysiąca z C N D F-a spokojnie tu wchodzi, jeszcze przynajmniej dwa takie pudełka by się tu zmieściły. A wewnątrz jest jeszcze dodatkowa, a, mniejsza kieszonka z zaczepem, także można sobie tutaj coś zaczepić, czego nie chcemy na przykład zgubić, tak żeby tutaj sobie zamocować. Dodatkowo mamy tu kilka uchwytów. Tutaj możemy sobie zamocować na przykład podbierak. Tutaj jest taśma, na której możemy pozaczepiać jakieś akcesoria typu jakieś retraktorki. Jest oczywiście rzepik na, na patkę. Jest sporo różnych zawieszek. Tu możemy sobie zamontować a, buteleczkę z floatantem. Rzepik jeszcze mamy z przodu, także bardzo ciekawe rozwiązanie, nieduże. Plecaczek ma pojemność pięć litrów, waży trzysta gram, jest z, wyprodukowany z recyklingowanej kordury. A bardzo ciekawe, minimalistyczne rozwiązanie. Nie jest powiedziane, że jest to tylko sprzęt nad wodę. Ja od kilku lat używam go na co dzień, a także na ryby też, ale jest to też mój po prostu zwyczajny, codzienny plecak. Ja nie lubię torebek, więc dla mnie to rozwiązanie jest dużo wygodniejsze niż, niż torebeczka. Także tak mniej więcej wygląda po kilku latach użytkowania. Nic się z nim nie dzieje. Może troszeczkę kolory są a, mniej jaskrawe. A kolejnym rozmiarem i modelem slingpacka jest Orvis Slingpack. On tutaj ma już w zestawie tippet whippet, czyli to się tak fachowo nazywa, ten tippet bar, uchwyt na żyłeczki. To jest tutaj usztywnione, także te żyłki są, no jest to takie specjalne wydzielone miejsce na, na żyłki. Pod spodem, pod plecakiem mamy uchwyt na, na przykład na butelkę. O, jest on większy zdecydowanie, troszeczkę jest też cięższy, waży pięćset gram a, i ma pojemność jedenaście litrów.
Ma również więcej kieszonek wewnątrz. Tutaj jest jeszcze w mniejszej kieszeni wewnątrz jest jeszcze dodatkowa kieszonka na zamek i jeszcze kilka mniejszych takich zakładeczek kieszonek. W dużej kieszeni również mamy wyraźnie więcej miejsca, więc to już nawet na taką właściwie całodzienną wycieczkę myślę, że wystarczyłby pewnie. A kolejnym, największym modelem jest Orvis Guide Sling Pack. To już jest taka wersja najbardziej rozbudowana. Posiada oczywiście ten uchwyt na, na butelkę, Tippet Mander, a tu jest dodatkowa jeszcze na ramieniu kieszonka nieduża. Z takich ciekawych rozwiązań ma tutaj miejsce na podbierak, czyli tutaj możemy sobie jak gdyby włożyć podbierak do slingpacka. Tu jest oczywiście na przestrzał. No i tutaj ten jest oczywiście największy, ma osiemnaście litrów, waży osiemset gram. Ten model nie występuje w kolorystyce Fishwear. Fishwear jest tylko mini slingpack i slingpack. Ten model ma dwa kolory. Jest to kolor sand lub drugi kolor camo. Myślę, że każdy znajdzie dla siebie wśród tych slingpacków odpowiedni dla siebie, czy malutki mini slingpack, tak jak mnie na przykład on odpowiada, czy slingpack ten średni, czy największy, najbardziej rozbudowany i naj, z największą ilością udogodnień Guide Sling Pack. Myślę, że są warte polecenia. Mój służy już kilka lat i nie mam do niego najmniejszych zastrzeżeń. Dziękuję.